O. Samochód ma, to sobie przywiezie. Blisko od ciebie mieszka?
No niestety nie, na przychorzej.
A, przychodzę, o, to kawałek drogi.
To autem to. Ja pierdolę.
No ale samochodem. Przez miasto.
Zobacz, gdzie nas wylosowało.
No wiesz. No miasto, miasto i teraz...
Mhm. Także to już na pewno wszystko od drużyny zależy.
<laughs> No tak, no co my możemy tutaj? Gdzie my pojedziemy? Na lewo, prawo?
No ja pojadę na lewo, no.
No pojedziemy na lewo, jezu.
Ty, ale ja na tej artylerii, ty widzisz, że my mamy tam kurwa skrzynkę piwa?
No widzę właśnie.
Kurde, dołożyli nam, dawaj.
<laughs> No to dawaj, wysiadamy i jedziemy gdzieś.
Pijemy. Co tam, kurwa.
<laughs> Jedzie.
Wyjdziemy gdzieś do jakiegoś sklepiku tutaj. W mieście i już.
O.
No tak, my pojedziemy na lewo, ale żeby nas ktoś obronił, to też ktoś musi na lewo pojechać, a nikt nie pojechał, więc nie jedziemy na lewo. Robimy zawrot.
No tak, bo tutaj tylko leki stoi.
No. No to by było tyle po grze, bo co teraz mamy stać w ulicach? Mogę stać w ulicy. No kurwa, ten ciężki, co jak ruszaliśmy, stał i stoi dalej w tym samym miejscu. Będzie bazy bronił, ciężki. BDR.
No widzę. Nic, zero przestrzału. Nigdzie nie mam to sobie, nigdzie. Wszędzie kurwa się te... O, tu coś jest. Nie.
No niszczyciela D8. Tam końcówka ulicy jest przestrzał. I tam dalej czołg średni ja mam. Nie, nie mam. Chuj.
Nie ma, on stoi tak z boku, wiesz, żeby kawałek dalej.
No, musiałby się cofnąć, no.
No, no.
Jakby... O, ale niszczyciel, czekaj, czekaj, muszę cofnąć.
Nie, czerwona. Średni też.
Ja mam na niszczyciela. Dostał ode mnie za 444.
Ja nie. Albo ja trochę dalej stoję.
<laughs> Niszczyciel, niszczyciel, niszczyciel. Tylko mnie nie pyrgaj, bo ja już przeładowuję i patrzę na tego niszczyciela.
A.
On się cofa. Cały czas go mam w celowniku i zaraz dostanie ode mnie. Poszedł. O, ktoś we mnie namierza. Z góry jadą, z góry jadą! Szajek! Prawa strona. Uciekaj, uciekaj.
Kurwa. O, ale mnie zablokował ciężki. Ja pier...
Kurwa, przez ciężkiego szmatę, kurwa.
Ja tak patrzę, że mam celowanie, nie? Mówię, kto kurwa we mnie celuje, nie?
Kurwa, tu jeszcze są, ja ale wyjechałem, ja pierdolę.
Gdzie są? No są dookoła, no wyjechali nam na bazę, no i ja tak daleko nie pojechałem.
Tutaj z prawej strony stoję. Weź tu co.
Oj, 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 oj.
Kurwa, ja już
Zniszczyłem gościa. Ty, ale gościu miał 3/4 życia. Stał tutaj wzdłuż ulicy. Czaisz tutaj, nie, za tobą tak stał, wzdłuż ulicy tutaj. Wyjechały dwa czołgi.
No.
I ja mu w bok strzeliłem, go zabiłem jednym strzałem. 3/4 życia miał, ja nie wiedziałem, że spowoduje to, że ja mu tyle aż zabiorę, nie?
No, no.
Ty, no jest do dwóch, wygrywamy to.
Jest u góry ten ciężki.
Wiem, dostał ode mnie. Trafiłem go. Tam u góry.
Ja nie widzę.
O, jest, teraz się pokazał. I mam go cały czas na celowniku, ale...
Jak on tu czerwony. Kurwa, złam jebany.
Musiałby się cofnąć do tyłu, bo tam gdzie jedzie, to nie mam przestrzału.
Nie widzę wieżyczka.
Kurwa, zrobiłem na mapie miejskiej 3 fragi. Ty, no jestem z siebie dumny.
Kowal 2009 siema, oceniłbyś konto nick Kowal 2009 5 zł.
Nawet zrobiłem ten trzeci podpunkt.
Kamil Szczek.
No, jestem czwarty. Szajeczek. Co się stało?
No, za daleko uciekłem, kurwa.
0, 0, 0. Ty, a ja mam 3 kile i 1800 obrażeń.
No widziałeś?
Na mapie miejskiej, nie spodziewałem się tego. Ale to był czysty fart. Tam te dwa czołgi wyjechały, co tego jednego ubiłem ciężkiego, w ogóle na mnie nie zwracały uwagi, rozumiesz? Ja stałem 10 metrów obok nich, no może tam 20, ty. Wzdłuż ulicy. Wystarczyło, żeby któryś z nich popatrzył w moją stronę i mnie by ustrzelił. <laughs> No kurde, fart.
Jakaś drużyna taka.